Wchodzisz do Biedronki, bierzesz swoje zwykłe produkty, te same co kupujesz co tydzień, i nikt ci nie mówi, że niektóre z tych produktów są zakazane w innych krajach europejskich. Zostały usunięte z półek, bo rządy uznały je za zbyt niebezpieczne. Witamy w Polsce, gdzie zasady są trochę bardziej rozluźnione. Przeciętny polski supermarket ma w ofercie około czterdziestu tysięcy różnych produktów, większy wybór niż w większości krajów Europy. Brzmi świetnie, prawda? Więcej wyboru oznacza lepsze opcje, tylko że jest pewien problem. Więcej wyboru nie oznacza bezpieczniejszego wyboru. Unia Europejska dopuszcza ponad trzysta dodatków do żywności. To bardzo dużo. Poszczególne kraje mogą tworzyć własne przepisy i być surowsze niż wymaga U E. Francja dokładnie to zrobiła. Dania też. Norwegia poszła jeszcze dalej. Te kraje przyjrzały się pewnym barwnikom, konserwantom i substancjom chemicznym i stwierdziły, że nie chcą ich w swojej żywności. Polska wybrała inne podejście. Polska stosuje minimalne standardy U E i na tym kończy. Efekt jest taki, że produkty stojące teraz na polskich półkach byłyby nielegalne do sprzedaży w Kopenhadze, Paryżu czy Oslo. Dzisiaj pokażę Ci sześć konkretnych dodatków, które inne kraje europejskie ograniczyły lub zakazały. Wyjaśnię, dlaczego podjęły taką decyzję i powiem Ci dokładnie, które produkty w Biedronce wciąż je zawierają. Wyjaśnię też, dlaczego seniorzy powinni zwrócić na to szczególną uwagę, ponieważ starsze organizmy przetwarzają te substancje chemiczne inaczej. Pod koniec tego filmu będziesz dokładnie wiedzieć, czego szukać i czego unikać. Zacznijmy od numeru sześć w odliczaniu dwutlenku tytanu, znanego też jako E sto siedemdziesiąt jeden. To biały barwnik, który sprawia, że jedzenie wygląda jasno i czysto. Znajdziesz go w gumach do żucia, piankach marshmallow, białych cukierkach i niektórych dekoracjach do ciast. Cel jest czysto wizualny. Sprawia, że produkty wyglądają bardziej atrakcyjnie, nic więcej. Francja zakazała E sto siedemdziesiąt jeden w dwa tysiące dwudziestym roku po tym, jak ich Agencja Bezpieczeństwa Żywności znalazła niepokojące dowody. Zakaz wprowadzono, ponieważ badania wykazały, że nanocząsteczki dwutlenku tytanu mogą gromadzić się w organach, szczególnie w wątrobie. Unia Europejska poszła w ślady z całkowitym zakazem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Oficjalne rozporządzenie stanowi, że E sto siedemdziesiąt jeden nie jest już dozwolony w produktach spożywczych we wszystkich państwach członkowskich U E. Tutaj robi się skomplikowanie. Produkty wyprodukowane przed zakazem mogą być nadal sprzedawane do wyczerpania zapasów. Nie ma oficjalnego terminu na pozbycie się starego asortymentu. W Biedronce wciąż możesz znaleźć gumę Wrigley Orbit White, która zawiera E sto siedemdziesiąt jeden na liście składników. Sprawdź tył opakowania, a zobaczysz to na liście. Produkt jest legalny, bo został wyprodukowany przed datą graniczną, ale to nie zmienia tego, co jest w środku. Dla seniorów ma to większe znaczenie niż dla młodszych osób. Wątroba siedemdziesięciolatka nie detoksykuje tak sprawnie jak wątroba trzydziestolatka.
Substancje, które gromadzą się w organach, stanowią większe ryzyko, gdy twój organizm nie może ich usunąć tak szybko. Rząd francuski uznał to ryzyko za nieakceptowalne. Polska zdecydowała się czekać, aż stare zapasy sprzedadzą się naturalnie. Numer pięć w odliczaniu to częściowo utwardzony olej roślinny, lepiej znany jako tłuszcze trans. To jedne z najbardziej szkodliwych składników przetworzonej żywności i wciąż są powszechne w Polsce. Tłuszcze trans powstają, gdy płynne oleje są zamieniane w stałe tłuszcze poprzez przemysłową obróbkę. Dzięki temu żywność dłużej utrzymuje się na półkach i nadaje wypiekowi idealną konsystencję. Skutki zdrowotne są druzgocące. Tłuszcze trans podnoszą zły cholesterol, obniżają dobry cholesterol i wywołują stan zapalny w tętnicach. Dania zakazała tłuszczów trans już w dwa tysiące trzecim roku. Była pierwszym krajem na świecie, który to zrobił. Po wprowadzeniu zakazu liczba zawałów serca w Danii spadła o czternaście procent. Ta liczba oznacza tysiące uratowanych żyć każdego roku. Szwajcaria poszła w ślady Danii. Austria też. Islandia, Norwegia i Szwecja wprowadziły własne ograniczenia. W Polsce przemysł spożywczy zgodził się dobrowolnie ograniczyć tłuszcze trans. Dobrowolnie. Żadnych obowiązkowych limitów, żadnej kontroli, żadnych kar za ignorowanie zalecenia. Doktor Oetker, francuskie ciasto, ciasto francuskie z lodówki, które znajdziesz w Biedronce, zawiera częściowo utwardzony tłuszcz roślinny. Tak jest napisane na liście składników. Sformułowanie może brzmieć częściowo utwardzony tłuszcz roślinny, co oznacza to samo. Ten produkt jest całkowicie legalny w Polsce. W Danii naruszałby przepisy bezpieczeństwa żywności. Dla seniorów tłuszcze trans są szczególnie niebezpieczne. Ryzyko chorób serca i tak wzrasta z wiekiem. Podwyższony cholesterol staje się częstszy po sześćdziesiątce. Dodanie tłuszczów trans do tego równania znacząco zwiększa niebezpieczeństwo. Młodsza osoba może tolerować okazjonalnego croissanta z utwardzonym tłuszczem. siedemdziesięciolatek z granicznymi wynikami cholesterolu i gra z ogniem. Numer cztery to aspartam, oznaczony jako E dziewięćset pięćdziesiąt jeden na listach składników. To jeden z najpowszechniej stosowanych sztucznych słodzików na świecie. Znajdziesz go w napojach dietetycznych, gumach bez cukru, jogurtach light i każdym produkcie reklamowanym jako zero kalorii lub niskocukrowy. W lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Światowa Organizacja Zdrowia zaklasyfikowała aspartam jako substancję prawdopodobnie rakotwórczą dla ludzi. To kategoria dwa B w skali ryzyka raka. Oznacza to, że jest wystarczająco dużo dowodów, by budzić obawy i kontynuować badania. Włochy zareagowały znaczącym ograniczeniem stosowania aspartamu. Francja zaczęła dyskutować o potencjalnym zakazie. Polska nie zrobiła nic. Coca-Cola Zero, którą możesz kupić w każdym sklepie Biedronka, zawiera aspartam jako główny słodzik. Sprawdź puszkę, a zobaczysz E dziewięćset pięćdziesiąt jeden na liście składników. Tu sytuacja staje się szczególnie niepokojąca dla seniorów. Wiele starszych osób celowo przechodzi na produkty dietetyczne. Lekarz kazał im ograniczyć cukier.
Mają cukrzycę typu drugiego lub stan przedcukrzycowy. Próbują schudnąć lub kontrolować poziom cukru we krwi, więc sięgają po kole zero zamiast zwykłej Coca-Coli. Kupują jogurt bez cukru. Używają sztucznych słodzików do porannej kawy. Intencja jest dobra. Wykonanie może tworzyć inne problemy. Badania powiązały spożywanie aspartamu u starszych osób z bólami głowy, zawrotami głowy i problemami z pamięcią. Te objawy łatwo zlekceważyć. Masz siedemdziesiąt lat, spodziewasz się pewnych problemów z pamięcią, spodziewasz się okazjonalnych bólów głowy. Nikomu nie przychodzi do głowy, żeby winić słodzik w dietetycznej gazowanej wodzie. Polska wymaga, by produkty z aspartamem nosiły ostrzeżenie mówiące: zawiera źródło fenyloalaniny. To ostrzeżenie istnieje, ponieważ aspartam jest niebezpieczny dla osób z fenyloketonurią, chorobą genetyczną. Dla wszystkich innych nie ma żadnego ostrzeżenia. Numer trzy w odliczaniu przynosi nam barwniki azowe, rodzinę syntetycznych barwników, które nadają żywności te jaskrawe, intensywne kolory. Główne to tartrazyna oznaczona E sto dwa, żółcień pomarańczowa oznaczona E sto dziesięć, azorubina oznaczona E sto dwadzieścia dwa, czerwień koszenilowa oznaczona E sto dwadzieścia cztery i czerwień allura oznaczona E sto dwadzieścia dziewięć. Nazywa się je szóstką z Southampton, ponieważ naukowcy z Uniwersytetu w Southampton odkryli ich związek z problemami behawioralnymi u dzieci. Badanie wykazało, że dzieci spożywające te barwniki wykazywały zwiększoną nadpobudliwość i problemy z koncentracją. Wielka Brytania zareagowała masową presją ze strony konsumentów i mediów. Duże sieci supermarketów dobrowolnie usunęły barwniki azowe ze swoich produktów marki własnej. Zadziałało przez presję rynkową, nie przez ustawodawstwo. W Polsce winiary galaretka w różnych smakach owocowych zawiera tartrazyna E sto dwa. Znajdziesz ją w dziale deserów w Biedronce. Debridat, syrop na trawienie sprzedawany dla niemowląt i małych dzieci, zawiera żółcień pomarańczową E sto dziesięć. To jest lek podawany niemowlętom, a zawiera barwnik powiązany z problemami behawioralnymi u dzieci. Jedyne wymagane ostrzeżenie na polskich produktach z barwnikami azowymi to mała notatka mówiąca może mieć szkodliwy wpływ na aktywność i skupienie uwagi u dzieci. To ostrzeżenie dotyczy tylko dzieci. Dla dorosłych powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia nie ma żadnego ostrzeżenia. A jednak seniorzy doświadczają własnych problemów z barwnikami azowymi. Reakcje alergiczne, wysypki skórne i problemy trawienne to wszystko udokumentowane skutki uboczne. Te objawy są na tyle niejasne, że nikt nie łączy ich ze sztucznym barwnikiem w truskawkowym jogurcie. Numer dwa to azotyn sodu, oznaczony jako E dwieście pięćdziesiąt.
Ten konserwant jest w prawie każdym przetworzonym produkcie mięsnym na rynku. Zapobiega rozwojowi bakterii, konkretnie bakterii wywołującej botulizm. Nadaje też mięsu wędzonemu różowy kolor zamiast szarego. Problem pojawia się, gdy podgrzejesz azotyn sodu powyżej stu trzydziestu stopni Celsjusza. W wysokich temperaturach azotyny mogą tworzyć nitrozoaminy. Nitrozoaminy są klasyfikowane jako prawdopodobnie rakotwórcze dla ludzi przez Międzynarodową Agencję Badań nad Rakiem. Związek z rakiem żołądka i jelita grubego jest naukowo potwierdzony. Norwegia drastycznie ograniczyła azotyn sodu w produktach spożywczych. Dania wprowadziła surowe maksymalne limity. Szwajcaria sprzedaje przetworzone mięso bez żadnych dodatków azotynowych. Tarczyński kabanosy, jedna z najpopularniejszych przekąsek mięsnych w Polsce, zawiera azotyn sodu E dwieście pięćdziesiąt. Znajdziesz je w Biedronce, Lidlu, Kauflandzie i praktycznie każdym sklepie spożywczym w kraju. Produkt jest legalny. Produkt jest też grillowany, smażony i podgrzewany przez miliony polskich konsumentów, tworząc dokładnie warunki, w których powstają nitrozoaminy. Dla seniorów obawa podwaja się. Produkty mięsne jak kabanosy, szynka i kiełbasy są podstawą diety starszych pokoleń. Śniadanie może obejmować krojoną szynkę. Obiad może zawierać kiełbasę. To znajome jedzenie, tradycyjne jedzenie, jedzenie na pocieszenie. Dostarczają też codzienną dawkę azotynu sodu. Ryzyko raka wzrasta z wiekiem niezależnie od diety. Dodanie znanego czynnika ryzyka pogarsza sytuację. Sokołów niedawno usunął E dwieście pięćdziesiąt ze swojej linii produktów Sokoliki dla dzieci. To dowodzi, że alternatywy istnieją. Technologia jest dostępna. Polscy producenci decydują się jej nie używać do produktów dla dorosłych, ponieważ mięso bez azotynów wygląda na szare zamiast różowe. Numer jeden w odliczaniu to związki glinu w żywności, konkretnie E sto siedemdziesiąt trzy i siarczan glinu. Aluminium jest używane jako barwnik i jako środek utwardzający w niektórych produktach spożywczych. Utrzymuje marynowane warzywa chrupiące i nadaje niektórym produktom metaliczny połysk. Francja wprowadziła znacznie surowsze limity na aluminium w żywności od dwa tysiące dwudziestego roku. Powód dotyczy zdrowia mózgu. Aluminium może gromadzić się w tkance mózgowej z czasem. Badania sugerują potencjalny związek między gromadzeniem się aluminium a pogorszeniem funkcji poznawczych, w tym powiązania z chorobą Alzheimera. Związek nie jest definitywnie udowodniony. Naukowcy używają słów takich jak powiązane z i może przyczyniać się do, ale francuscy regulatorzy uznali, że możliwe uszkodzenie mózgu to wystarczający powód do działania. Krakus ogórki konserwowe, ogórki marynowane, które znajdziesz w każdym polskim supermarkecie, zawierają związki glinu jako środek utwardzający. Sprawdź etykietę, a znajdziesz ałun lub siarczan glinowo-potasowy na liście.
Ogórki pozostają chrupiące dzięki temu dodatkowi. Polska stosuje maksymalne limity U E dla aluminium, a te limity są, delikatnie mówiąc, hojne. Bardzo hojne. Dla siedemdziesięciopięciolatka zdrowie mózgu to już codzienna troska. Pamięć naturalnie pogarsza się z wiekiem. Przetwarzanie poznawcze spowalnia. Nikt nie chce przyspieszać tego procesu, a jednak wielu seniorów regularnie je ogórki. To tradycyjne jedzenie, dodatek do obiadu, przekąska prosto ze słoika. Każda porcja dodaje małą ilość aluminium. Małe ilości sumują się przez lata i dekady. Oto co sprawia, że to wszystko jest naprawdę problematyczne. Każdy pojedynczy dodatek może mieścić się w legalnych limitach, gdy jest testowany osobno. Jedna guma do żucia z E sto siedemdziesiąt jeden cię nie skrzywdzi. Jedna porcja kabanosów nie da ci raka. Jedna puszka coli zero sama w sobie nie jest niebezpieczna. Problem polega na skumulowanej ekspozycji. Pomyśl, jak może wyglądać typowy dzień jedzenia. Poranna kawa ze słodzikiem z aspartamem. Tost z masłem zawierającym częściowo utwardzony tłuszcz. Mięso śniadaniowe z azotynem sodu. Obiad z ogórkami ze związkami glinu. Popołudniowa przekąska w postaci gumy z dwutlenkiem tytanu. Obiad z przetworzoną żywnością zawierającą barwniki azowe. Każdy produkt sam w sobie mieści się w legalnych limitach. Razem twój organizm przetwarza sześć różnych wątpliwych dodatków w ciągu jednego dnia. Nikt nie testował, co się dzieje, gdy te substancje wchodzą w interakcję wewnątrz ludzkiego ciała przez lata codziennego spożywania. Badania po prostu nie istnieją. Co wiemy, to że zdolność detoksykacji maleje z wiekiem. Funkcja wątroby spada, funkcja nerek spada. Organy odpowiedzialne za usuwanie tych substancji z organizmu stają się mniej wydajne dokładnie wtedy, gdy najbardziej ich potrzebujesz. Dlaczego Polska na to wszystko pozwala? Odpowiedź obejmuje pieniądze, politykę i postawy kulturowe. Polska ma ogromny przemysł przetwórstwa spożywczego wart miliardy złotych. Ten przemysł zatrudnia lobbystów w Warszawie i Brukseli. Ci lobbyści pracują nad tym, żeby przepisy były jak najluźniejsze. Polska kultura konsumencka też odgrywa rolę. Jest tendencja do ufania, że jeśli coś jest sprzedawane w sklepach, to musi być bezpieczne. Postawa jest taka, że rząd nie pozwoliłby na niebezpieczne produkty na półkach. Inne kraje bardziej agresywnie kwestionują autorytety. Francuscy konsumenci domagali się zakazu dwutlenku tytanu, duńscy konsumenci domagali się ograniczeń tłuszczów trans. Brytyjscy konsumenci domagali się usunięcia barwników azowych. Polscy konsumenci, szczególnie starsze pokolenia, mają tendencję do akceptowania tego, co jest dostępne, bez zadawania pytań. Unia Europejska stanowi wygodną tarczę. Polscy urzędnicy mogą wskazać na przepisy U E i powiedzieć, że wszystko na polskich półkach spełnia europejskie standardy. Jest to technicznie prawdziwe. Nie wspominają jednak, że poszczególne kraje mogą wykraczać poza minima U E. Polska decyduje się tego nie robić. Biedronka sprzedaje produkty, które byłyby nielegalne w Paryżu. Lidl Polska ma na półkach rzeczy, które Kopenhaga zakazała lata temu.
Ludźmi najbardziej dotkniętymi przez to są seniorzy, którzy ufają systemowi, że ich ochroni. Seniorzy zasługują na szczególną uwagę w tej rozmowie ze względu na biologię, a nie ze względu na słabość czy niezdolność do podejmowania decyzji. Ludzkie ciało w wieku siedemdziesięciu lat przetwarza substancje chemiczne inaczej niż w wieku trzydziestu lat. Enzymy wątrobowe działają wolniej. Współczynnik filtracji nerkowej spada. Bariera krew-mózg staje się bardziej przepuszczalna. Substancje, z którymi młode ciało łatwo sobie radzi, stają się problematyczne w starszym ciele. Dodaj do tego fakt, że seniorzy często biorą wiele leków. Interakcje leków z dodatkami do żywności są słabo zbadane. Nikt nie wie dokładnie, co się dzieje, gdy azotyn sodu spotyka się z lekiem na ciśnienie krwi w układzie pokarmowym. Finansowanie badań nie istnieje, bo nikt na tej wiedzy nie zarabia. Oto co możesz faktycznie zrobić w tej sytuacji. Po pierwsze, czytaj uważnie listy składników. Szukaj numerów E. Szukaj wyrażeń jak częściowo utwardzony, co wskazuje na utwardzone tłuszcze. Szukaj słowa azotyn. To wymaga czasu, szczególnie jeśli twój wzrok nie jest idealny. Rozważ zabranie okularów do czytania do sklepu spożywczego lub użycie aplikacji z lupą na telefonie. Po drugie, wybieraj mniej przetworzone produkty, gdy tylko to możliwe. Jabłko nie zawiera żadnych numerów E. Jabłkowa szarlotka z lodówki może mieć ich piętnaście. Świeże mięso z lady mięsnej nie ma konserwantów. Zapakowane kiełbaski zawierają wiele dodatków. Im więcej przetworzenia przechodzi jedzenie, tym więcej dodatków zazwyczaj zawiera. Po trzecie, rozważ produkty bio dla kategorii, które najbardziej Cię niepokoją. Polska i unijna certyfikacja ekologiczna zabrania wielu z tych dodatków. Żadnego dwutlenku tytanu w ekologicznych słodyczach. Żadnych barwników azowych w ekologicznym jogurcie. Mniej utwardzonych tłuszczów. Produkty ekologiczne kosztują więcej, ale możesz je priorytetyzować dla konkretnych kategorii, zamiast zmieniać wszystko naraz. Po czwarte, zmieniaj marki i produkty. Jeśli jesz te same przetworzone produkty codziennie, spożywasz te same dodatki codziennie. Przełączanie się między różnymi producentami oznacza, że twoja ekspozycja jest zróżnicowana, zamiast gromadzić wciąż te same substancje. Po piąte, i to jest najważniejsze, wywieraj presję. Skarż się kierownikom sklepów. Pisz do centrali Biedronki. Pytaj, dlaczego sprzedają produkty, które inne kraje europejskie zakazały. Presja konsumentów działa. Zadziałała w Wielkiej Brytanii z barwnikami azowymi. Może zadziałać też tutaj. Norweskie kiełbasy mogą wyglądać na szare zamiast różowe. Nikomu w Norwegii to nie przeszkadza. Wolą nudno wyglądające mięso niż ryzyko raka. Polskie supermarkety mogłyby oferować ten sam wybór, ale zakładają, że konsumenci chcą ładnego różowego koloru.
Może się mylą. Może polscy kupujący wybraliby zdrowie zamiast estetyki, gdyby dostali dokładne informacje i prawdziwe opcje. Ostatecznie chodzi o świadomy wybór. Masz prawo wiedzieć, co jest w twoim jedzeniu. Masz prawo wiedzieć, że inne kraje uznały pewne dodatki za zbyt ryzykowne. Masz prawo podjąć własną decyzję w oparciu o pełną informację, zamiast ufać, że wszystko na półce jest jednakowo bezpieczne. Szczególnie seniorzy zasłużyli na to prawo po dekadach wkładu w społeczeństwo. Zamiast tego stoją przed półkami pełnymi produktów, które Francja odrzuciła, które Dania zabroniła, które Norwegia wyeliminowała.